Za nami spotkanie 34. kolejki pierwszej grupy trzeciej ligi. Lechia Tomaszów Mazowiecki wygrała z KS Kutno 2-0. Komentarz poproszę trenerów obu drużyn. W pierwszej kolejności trenera drużyny gości KS Kutno, pana Dominika Tomczaka. Panie trenerze, bardzo proszę.
Znaczy, no przede wszystkim gratulacje dla gospodarzy, tak, którzy no, okazali się piekielnie skuteczni i myślę, że bardziej dojrzali, no, mają bardziej ograny i bardziej dojrzały skład, a jeżeli chodzi o nas. Natomiast no, mamy pewien niedosyt na pewno. W pierwszej połowie stwarzamy sobie, mówię, no, przynajmniej trzy takie klarowne sytuacje, gdzie to my moglibyśmy otworzyć wynik meczu. W przerwie sobie ustawiamy grę, co mamy zrobić w drugiej połowie. No wiadomo, w naszym przypadku, kiedy walczymy o utrzymanie, to trzy punkty są najważniejsze. No i 51. minuta, kolejny raz popełniamy błąd przy ustawieniu w aucie. Lechia wychodzi na prowadzenie, wiadomo, no, musieliśmy podjąć ryzyko, zmieniliśmy od razu ustawienie, zrobiliśmy kilka zmian, no i znowu gdzieś tam sobie stwarzamy sytuację, natomiast gra się zrobiła bardzo otwarta, tak, bo to, że Lechia wygrała 2-0, no to przy bardziej chłodnej głowie albo zimnej krwi, no ten wynik mógł być bardziej okazały, ale mówię też przy wyniku czy 1-0, czy nawet 2-0, no mieliśmy sytuację, żeby powiedzmy odwrócić jeszcze te losy tego meczu, natomiast niestety nie udało się, no i musimy szukać teraz punktów w kolejnym meczu, gdzie mamy już środę, ale mówię, Lechii gratuluję dojrzałości tutaj trenerowi, bo naprawdę super robotę wykonano na przestrzeni tego półtora roku i no Lechia myślę, że będzie wrastała na pretendenta na przyszły sezon do drugiej ligi. Tego życzę i gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o komentarz trenera Lechii, pana Dominika Bednarczyka.
Witam. Powiem tak na gorąco, że chyba najcięższy mecz w tej rundzie dla nas. 3 punkty zostają w Tomaszowie, ale naprawdę dzisiaj musieliśmy zostawić dużo zdrowia i dużo dyscypliny taktycznej, żeby po prostu te punkty zgarnąć. Wiedzieliśmy, w jakiej sytuacji jest przeciwnik, że przyjedzie tu bardzo zdeterminowany i żebyśmy dotrzymali kroku, naprawdę musieliśmy mocno dzisiaj pracować w kompakcie, wspólnie. Naprawdę dziś jestem bardzo zadowolony z tego, co drużyna pokazała. To, co sobie praktycznie założyliśmy przed meczem, to zrealizowaliśmy w 100%. Oczywiście sytuacje, które później pojawiły się, to już po prostu sytuacja spowodowana, że Kutno się otwierało i mogliśmy gdzieś tam ten wynik powiększyć, ale przeciwnik też nawet przy wyniku 2-0 miał sytuację, można powiedzieć setkę, którą gdyby wykorzystał, to różnie się tu mogło dziać.
Wiadomo, że o inne cele gramy, bo my już jesteśmy troszeczkę już w fazie takiej, gdzie ta góra nam gdzieś nie grozi, dół nam nie grozi, przeciwnik jest zupełnie w odmiennej sytuacji i tutaj mi naprawdę, może nie, że ciężko, ale staram się też pracować nad tym, żeby właśnie taką agresję i taką chęć, jak dzisiaj drużyna jeszcze pokazywała, jakbyśmy po prostu grali też o życie. Tak więc tym bardziej się cieszę, bo takie zwycięstwa po prostu smakują zdecydowanie bardziej. Tak więc jeszcze raz chciałem podziękować chłopakom za to, co dzisiaj zostawili na boisku. Cieszę się bardzo.